Siema chłopaki. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować fajną, <laughs> fajną deskę. Jest to wzmacniacz Excursion H X A pięć K. No niesamowite urządzenie, dlatego że oferuje ogromny potencjał, oferuje ogromny potencjał mocy, a jest to tak naprawdę taki mikrusek, nie za duża, nie za duże urządzenie. Zobaczcie, to jest wielkość mojej dłoni, on jest naprawdę nie szeroki, ale za to ma około ilu? No, około pięćdziesięciu pięciu centymetrów. Dzisiaj gości w wytwórni Basu, jedzie do jednego z Was. No i co można o nim powiedzieć tutaj? Z tej strony mamy porty podłączenia głośników. Niech tylko kamera nam wyostrzy. Dawno nie była używana, więc trochę się tutaj widzę, nie chcę współpracować. Może zrobimy ustawienia kamery inne. Tak, no i mamy tutaj w tym momencie już lepszą jakość obrazu i widzimy po lewej porty do głośników. E, sobie może między innymi otworzę tutaj jego stronę i będę czytał, jakie on ma parametry. I z tego, co możemy się dowiedzieć na stronie Wytwórnia Basu, e, mamy go tutaj na naszej stronie. Jest to wzmacniacz jednokanałowy. Moc wyjściowa R M S w czterech ohmach przy czternastu przecinek cztery wolta to jest tysiąc watów. Następnie mamy przy dwóch ohmach tysiąc, e, przepraszam, dwa tysiące watów i przy jednym ohmie trzy tysiące watów. E, następnie możemy go sobie tutaj bridge'ować, czyli jakby stakować, e, łączyć wzmacniacze ze sobą tego samego modelu. No i dzięki czemu przy dwóch sztukach w staku, e, i czternastu woltach mamy cztery tysiące watów, no i przy dwóch ohmach mamy sześć tysięcy watów. sześć tysiaków. Nie dziwmy się zatem, że ma tutaj takie duże porty zasilające. Mamy tutaj od lewej strony remote. Ten remote dość też gruby jest, no ale głupio by wyglądał, gdyby zrobili taki, wiecie, mały przy tych dużych portach, które mogą pomieścić tutaj, jak widzę, nawet kabel do dziewięćdziesięciu pięciu milimetrów kwadrat, tak mi się zdaje. Jest dość duże to. No, imbusy skręcane. Mamy też na imbusy skręcane tutaj porty głośników. Otwory na kable głośnikowe mają około, myślę, sześciu milimetrów średnicy. No a te na kable to zaraz zmierzymy. Po zmierzeniu okazuje się, że to jest dwanaście milimetrów. dwanaście milimetrów dziury. Zobaczcie, jakie klofty wielkie. No i idziemy dalej. Tutaj mamy dość długą obudowę. Idziemy na sam koniec. Tutaj macie fajne logo Excursion. Firma dba tutaj bardzo mocno o precyzję wykonania detali. Super to wygląda, fajnie lśni, kolorowo.
No i z tamtej strony idziemy tutaj na ten front, gdzie mamy złącza cinch R C A. Mamy po lewej stronie mostek bridge, dalej mamy input, czyli wejście z radia, level, high low, on off, czyli remote. Można tutaj regulować stopniami zasilania, włączania tego wzmacniacza. Nie wczytywałem się dokładnie w instrukcję, do czego to dokładnie służy, ale myślę, że jak ktoś będzie chciał zgłębić temat, to poszuka tej informacji. Jeżeli będzie możliwe, to zamieszczę to na stronie internetowej z produktem w, w sklepie Wytwórnia Basu. No i dalej mamy gain, remote, wejście na pilot, filtry L P F, H P F, boost. No i mamy kontrolki power i alarm, czyli nasz protect. Szereg różnych szczelin wentylacyjnych. Tak to wygląda z bliska. Mega wrażenie robi sprzęt. Polecam serdecznie każdemu do sprawdzenia na własnej skórze, co to potrafi. Jeżeli chcesz kupić wzmacniacz, kup go na stronie Wytwórnia Basu w zakładce wzmacniacze jednokanałowe lub wzmacniacze i dalej w menu szukaj po lewej stronie w grupach Excursion, gdzie zobaczysz pełną ofertę marki Excursion w sklepie wytwórnia basu kropka p l. Zapraszam. Bądźcie głośni.